Sponsorem programu jest WWF. Przez miliony lat to natura regulowała klimat Ziemi. Jednak później coś się zmieniło. Dzięki paliwom kopalnym zaczęliśmy przekształcać świat. Aż w końcu zagroziliśmy planecie, na której żyjemy. Jedno jest pewne. Nadszedł czas na zmiany. Dzień zaczynamy od kawy. Z filiżanki albo papierowego kubeczka. Myjemy się pod prysznicem albo w wannie. Jedziemy do pracy samochodem lub autobusem. Życie składa się z takich małych czynności i drobnych wyborów. Niby proste decyzje, a to one wpływają na kondycję naszej planety. To, jakie produkty kupujemy, skąd pochodzą i ile ich potrzebujemy, ma wielkie znaczenie. Towary pokonują ogromne dystanse, zanim dotrą na półki supermarketów. Emisje z ich wytworzenia i transportu przyczyniają się do zmiany klimatu. Każdy z nas pozostawia po sobie ślad węglowy, czyli sumę emisji gazów cieplarnianych, które powodują globalne ocieplenie. Na wielkość śladu węglowego wpływa głównie energia zużywana w domach, transport, żywność, produkty pozaspożywcze i usługi, z których korzystamy. Wybierając produkty lokalne i sezonowe, wyraźnie obniżamy emisję gazów cieplarnianych. Możemy to robić również w dużych miastach.
Biobazar to inicjatywa, która działa od ponad 6 lat i zamysłem tego miejsca było to, żeby mieszkańcy dużych aglomeracji mieli dostęp do żywności ekologicznej bezpośrednio od rolników i producentów.
Sami uprawiamy te warzywa, hodujemy je od nasionka, takie tradycyjne polskie. Marchewka, pietruszka, buraczek, seler, por.
Wszystkie grzyby, które tutaj sprzedaję, pochodzą z naszej uprawy. Zaczęliśmy od pieczarek, później wprowadziliśmy boczniaka i grzyby egzotyczne.
O naszym śladzie węglowym decyduje nie tylko wybór diety, ale sposób transportu żywności i emisyjność uprawy. Lokalnie i ekologicznie można kupować również w kooperatywie rolniczej.
Tak, produkty, które sprzedajemy, są sezonowe i staramy się sprowadzać do naszych sklepów produkty, które są z najbliższych okolic Warszawy, przełamując ten dystans między miastem a wsią. Członkowie, członkinie kooperatywy kupują te produkty po niższych cenach w zamian za składkę i za pracę w tym sklepie.
Decyzja o tym, gdzie kupić mięso czy warzywa na obiad, wydaje się zupełnie błaha. Jeśli jednak przemnożymy takie wybory przez miliardy ludzi na świecie, zaczynamy rozumieć skalę zjawiska.
W ciągu najbliższych 50 lat musimy wyprodukować na świecie tyle żywności, co od czasów faraonów do chwili obecnej.
A wytworzenie, transport i magazynowanie takiej ilości jedzenia wiąże się z ogromną emisją dwutlenku węgla. Ma znaczenie, co będziemy jedli. Warzywa to niska emisja gazów cieplarnianych. Bardzo obciążająca dla środowiska jest za to produkcja mięsa. Ślad węglowy pomidora jest niemal 40 razy niższy niż jagnięciny. Dodatkowo masowa hodowla bydła wymaga coraz większych terenów pod uprawę paszy. Z tego powodu na świecie wycina się całe połacie lasów deszczowych, płuc ziemi. Żeby zmniejszyć nasz negatywny wpływ na środowisko, powinniśmy więc ograniczać dietę mięsną.
Wydaje mi się, że bogactwo warzyw jest tak duże, że spokojnie moglibyśmy jeść bez mięsa. W kuchni wegetariańskiej nie musimy bazować tylko na zagranicznych i egzotycznych produktach. Kupujemy u lokalnych, mniejszych dostawców.
W zimie trudniej jest skomponować dietę opartą na lokalnych warzywach, ale jest to możliwe.
Stawiamy zawsze na sezonowość, więc mamy teraz czas, kiedy nie ma nowalijek, wszystko jest korzenne, więc marchewki różnokolorowe, brukselki, kapusty. Odkrywamy też brukselkę, smażymy ją i opalamy. Jest super dodatkiem do dań.
Bujna paleta przypraw, smaków, warzyw, kolorowo. Wcale nie jest potrzebne mięso, żeby było naprawdę smacznie i... Nie, nie. W tym momencie nie tęsknię za mięsem.
Ważne też, aby nie marnować jedzenia. Powstają u nas banki żywności, czyli inicjatywy, które odbierają od producentów nadprogramowe produkty i przekazują je potrzebującym. Zasoby ziemi są ograniczone. Gdyby cały świat chciał żyć tak jak Europejczycy, wymagałoby to ponad 2 takich planet. Jeśli chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. Nie wyrzucaj jedzenia. Zmodyfikuj dietę, kupuj lokalnie. Tak ograniczysz swój ślad węglowy. Sponsorem programu był WWF.